No dzień dobry. Czas wstawać. Tak pięknie na dworze. Ja tuż koło wyjścia z domu posadziłem sobie niechcący naumyślnie takie kwiatki. Sąsiad przyniósł, bo już nie miał gdzie posadzić. A ja przygarnąłem bezdomne, biedne. I teraz tak mi się odwdzięczyły. Cudne kwiaty. Trochę z nimi zachodu, bo trzeba kopać wiosną, jesienią, żeby nie zmarzły. Ale wiosną posadzone tak szybko odbijają i kwitną. Mieczyki, gladiole. Tak w ogóle zapraszam do sklepu naszego Zielone Pogotowie. Mamy już cebulki różnych, różnych roślin. Bardzo fajnie się sprawdziły. No kurki już na dworze. I sadź, bo to takie pierwsze fajnie kwiaty wiosną. I łatwe w uprawie. Słoneczko już wstało. Dzieci jeszcze nie. Ale wstaną. No wczoraj wszystko pokosiłem przy sobocie, bo trawa rośnie. Deszczyku na razie nie brakuje, ale pada tak, że rolnicy żniwa żeby zebrali i trawniki ładne. Grzybki już gdzieniegdzie pierwsze się pokazują. Także i będzie co zjeść i co w słoiczek włożyć, jak jeszcze będzie słoików, bo w tym roku dużo poszło do miodu, dużo poszło do borówek. Borówek zatrzęsienie. I piękne, ładne, wyrośnięte, duże, smaczne. Nic im nie przeszkadza. Rosną jak szalone. Tu pytacie się, co ze świerku można zrobić, co można zrobić z dużego cyprysika. Proszę, z każdego piętra, co pół metra, można 2-3 gałęzie, 1/3 korony wyciąć takie fajne poduchy.
I nie dość, że iglaczka nie trzeba wycinać, będzie ładny, to jeszcze będą w nim rozmnażały się ptaszki, bo lubią takie gęste figurki. Gniazdo jest co roku, nawet gołębie grzywacze miały w tym górnej podusze gniazdko. Tu też świerczek, taka odmiana gęsta. I też w nim były ptaszki, już nie mówię o bukszpanach, czy tujach, czy świerkach konika. W nich to już obowiązkowo, w każdej jednej. Są młode ptaszki. I to nieraz po dwa razy. A młode ptaszki to duży apetyt i rodzice latają non stop, bez przerwy. Po gąsienice, po robale, które zjadają nam nasze roślinki i w ziemi, i na powietrzu. O, nawet w tych małych bryłkach też były ptaszki. W rododendronach mało, a czasami osy założą sobie gniazdo gdzieś tam w kretowinie po karczowniku. No i zaczynają kwitnąć hortensje bukietowe. U was już pewnie kwitną, u mnie tu trochę później, bo teren niski, dosyć mokry. Tu nad stawem, już w nowym ogródku zaczynają kwitnąć dalie, hortensje, hibiskus, bagenny, mieczyki, hortensje bukietowe. No to, co Michalina zaprojektowała, to posadziłem. Już w przyszłym roku będzie się czym pochwalić. Kwiatów oczywiście moc. Mimo już połowy sierpnia. Kwitną. Kwitną. Trochę zielsko wchodzi, ale to takie jednoroczne. Żółtlica drobnokwiatowa.
Niech tam sobie rośnie. Z niej tam też owady zbierają. Ja teraz mam pracę w lesie. Muszę sprzątać wiatrołomy. A tu niech sobie wszystko razem kwitnie. To chyba pięknotka, o ile się nie mylę. Już dostaję takich fajnych czarnych kolb. Będzie ich dużo. W zeszłym roku dostałem taką małą pikóweczkę. Ależ tego kwiatu moc. Kalina oczywiście japońska. Kwitnie dalej. Maliny już pierwsze dojrzewają. Żółte. Pójdziemy zobaczyć, co tam przy borówkach. Jak aronia. Ojej. Wisi biedna, jeszcze wczoraj tak nie było. Wisi już tuż nad ziemią, chociaż jest prowadzona w formie drzewkowej. No wisi. Wisi biedula. Owoce w tym roku. Bardzo duże. Bardzo liczne. Oj, będzie rwania. Oj, będzie soku. Będzie i nalewka. Do wszystkiego jest dobre. Może nie takie smaczne jak maliny, ale na pewno zdrowe. Zdrowe, bo jak takie czarne potwory mogą być niezdrowe? Tak, no boróweczki jeszcze są. Rwiemy, rwiemy. A one ciągle, ciągle są. Tak, niektóre krzaczki już oberwane prawie, ale jeszcze trzy są takie, które dopiero zaczęliśmy rwać. I to jest fajne. Tak, nowy staw, co już rok temu, czy 2 lata. Będzie czas tak szybko leci. Zrobiony, pełen wody. Stan można powiedzieć, że maksimum. Idziemy przez rów. Idziemy. Idziemy. No co tu się dzieje? No co tu się dzieje? No jakaś masakra. Ktoś wiózł tyle kwiatów i mu się wysypały. Nie wiem, czy słyszycie, ale ja słyszę. Pszczoły. Pszczoły. Dużo pszczół. Jeszcze więcej pszczół.
Nanoszę sobie, już miodku nie będę wybierał. Nanoszę sobie teraz dla siebie do gniazda na zimowle. Zawsze to lepsze niż jakieś sztuczne pokarmy. Tak wygląda jeszcze łączka kwietna nad nowym, dużym stawem, długim. Ej, ej. Część już kwiatów przekwita, a jeszcze dużo się rozwija. Odbijają gdzieś po deszczu. Od spodu. Tu posadziłem jedną śliwkę damachę. Taka bardzo stara odmiana. Podobno tak zdrowa jak morele amerykańskie. Rudbekie nagie. Olbrzymie, pięknie. Kwitną. Kwitną. Chyba jeszcze je rozsadzę na więcej, bo ładne, sprawdzają się. Oj, zbierajcie sobie nasiona. Siejcie sobie takie łączki, jak ktoś ma miejsce, bo to normalnie jest super. Jest super. Ja myślę, że kiedyś świat za Adama i Ewy tak właśnie wyglądał. Gdzie się nie obrócisz, to kwiaty, drzewa, krzewy. Wszystko miało swoje miejsce. Wszystko pięknie rosło. Razem. W symbiozie jestem już do pasa mokry, bo te krzewy, te kwiaty do pasa nie sięgają. No i staw. I tam. Tam to jeszcze się ciągnie hen, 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 hen. Dużo, dużo. Po drugiej stronie stawu też burta. Jest cała w astrach, ale one jeszcze nie kwitną. Gdzieniegdzie posiały się rudbekie. Już sadziec pięknie kwitnie. Tak. I kwiaty. I kwiaty. I kwiaty. Jest 6 rano.
Ale pszczół już jest sporo, 14 stopni. No co, bijecie się o pyłek z dziewanny, tak? No, moje panny, bić się o pyłek z dziewanny. Kto to słyszał, kto to widział. Starczy dla wszystkich. A jeszcze zostanie. Nawet jeżówki się pokazują. Fajnie, tak? One trochę dłużej się rozkrzewiają. Myślę, że ich na drugi rok będzie <clears throat> dużo, dużo więcej. Tak, ale już jest ich sporo. No widzisz, no. Jak zbieramy dla swoich młodych wychowanych. Tak. Tata wam przywiezie takie mateczki teraz gdzieniegdzie na wymianę, żebyście były łagodne, żebyście nie musiały żądlić i życia tracić, bo pszczoła jak urządli, to biedne już życie traci. A szkoda. Niech sobie żyje. Ja na chwilę wyłączę. Muszę się z tych kwiatów jakoś wydostać, bo nie dość, że wysoko, to jeszcze jest zapach. Mnie troszeczkę oszołomił. O, wydostałem się z lekka. Tu już mam wykoszone trochę hibiskus szaczasty. Tak kwitnie. A pąków jeszcze ma co niemiara. Ja myślę, że do zimy mu zejdzie z tym kwitnieniem. Reszta liliowców jeszcze kwitnie. Kwitną floksy wiechowate podobno. Tak muszę obciąć. Już takie obetnę. Niech kwitną jeszcze raz, bo na tych odnóżkach one jeszcze będą kwitły. Dobrze, zadanie na dzisiaj. Ten, jak on się nazywa? Ojej. No nie wiem, wyleciało mi z głowy teraz. Ale kwitnie, już zaczął kwitnąć. No zobaczcie, każdy inny. Sieją się, wysiewają, rosną, kwitną. Nawet pięciornik różowy. Ładnie kwitnie. Super jest.
Tą grządkę na gruzach. W tym roku będę likwidował większość bylin. Zapraszam tutaj okolicznych rolników, żeby przyjechali posadzonki bylin. No jest już tyle sporych krzewów. Ta lipa, jabłonie, bzy, świerki, magnolie, hortensje, że już na wszystko nie wystarcza miejsca, a i czasu na pielenie tego. Poza tym już ta lipa, te drzewa obok tyle piją soku, że te kwiaty są dużo mniejsze, bo tu pod spodem tylko gruz, papy, wszystko tam jest po kiedyś jakimś budynku. I także to wszystko tyle lat rosło. Zostawię te tylko, które dają sobie najlepiej radę. I będzie trochę koloru, a i trochę trawnika między tymi kwiatami i krzewami. Dzierżon. O, ta wysoka roślinka, co zaczyna kwitnąć, to dzierżon. Będziecie w moim wieku, też będziecie mieli takie kłopoty. A podobno jak się je same warzywka, to nie ma tyle, ale ja nie wierzę. Ja nie wierzę, bo jak tu energia do mózgu dojdzie, jak tylko same warzywka. Nie wiem, jak jeszcze raz mi się przyjdzie urodzić, to wypróbuję żyć na samych warzywkach. I wtedy wam powiem. O, oprócz mego cienia, to widzę same wspomnienia. Tak było w ogrodzie mojej babci. I się nie martwcie, jak wasze dzieci, jak wasze wnuki nie czują bluesa. Na razie do roślinek, do kwiatów. To na pewno, jak je bierzecie na dzień, na kilka dni do siebie, do swoich pięknych ogródków, to przyjdzie czas i miejsce na to, że w pewnym wieku, o jakiejś porze, jak będą mieli sami już dorosłe dzieci albo wnuki małe, to zaczną uprawiać ogródki, bo gdzieś to tam w ich pamięci zostanie ten widok i ten widok będzie odtworzony. Najpierw to będzie marzenie, a potem to będzie spełnienie.
Tak właśnie pamiętam moje dzieciństwo. Kwiaty, kwiaty u babci. Mama wtedy była zajęta z tatą zarabianiem pieniążków, bo my byliśmy mali, my chodziliśmy do szkoły. My darliśmy ubrania, my dużo jedliśmy. Stale coś nam było potrzeba. Ale potem, jak już żeśmy dorośli, wyprowadziliśmy się z domu, to oni zajęli się ogródkiem. Trochę krzaczków i ogród. Pokazuję wam czasami ogród u mojej mamy. Tak. Też wróciła do czasu swojej babci. Opowiada mi często, jak babcia była taką ostoją spokoju. Sama, jak rodzice zajęci byli w polu, to babcia gotowała. Babcia wołała do ogródka. Babcia wołała na grzyby, idziemy z wnusiami. Tak. I tak to było. I tak to jest. I tak to będzie. No powoli pierwsze elementy tych naszych widoków będą odchodzić, bo jeszcze tu przy tych kwiatach powinien być płotek ładny, drewniany, ze sztachet. No ale ja nie lubię ogrodzeń. Teren jest otwarty, teren jest ogrodzony. I kto by ogrodził 12 hektarów ogrodu sztachetkami? Masakra. Masakra. Ale na balkonie mam taki właśnie wiejski płotek, myśliwski się nazywa. W kratkę zbity. Taki będzie też przy tarasie. I właśnie o to chodzi. Nawet te bajorka. Był taki stawik u babci, gdzie poiło się krówki, cielaczki, gdzie pływały kaczki. U mnie też. No marzenia mam duże. Zamiast jednego takiego bajorka mam 7. Zamiast 12 arów ogrodu mam 12 hektarów. Ale taki już się urodziłem. Chyba ogrodnik. Boże, ze wszystkim przesadzam. I na tym będę kończył. Do zobaczenia. Spełniajcie swoje marzenia.